Stoję dzisiaj i zastanawiam się, w którą stronę iść. W prawo, w lewo, prosto. Taka jestem dzisiaj niezdecydowana. dwanaście stopni na dworze. Piękne słońce, ciepło. Lekko po dziesiątej. A ja ufam intuicji, w którą stronę mnie dzisiaj popchnie i co się pojawi na drodze. Tego jeszcze nie wiem. Ale za chwilę się przekonam, kiedy ruszę w którymś kierunku. Wczoraj ja maszerowałam z kijkami. Dzisiaj przede mną dwójka dzieciaków i pani. Przyciągnął mnie jednak ten las. Przyciągnął mnie ten las. Ale dzisiaj pójdę tam, gdzie zamierzałam iść wczoraj. Tak jakoś czuję, że tam na tej drodze znowu jest coś dla mnie. Jestem tutaj. Tutaj, gdzie te dwadzieścia dwa. Gdzie te dwadzieścia dwa jest? Gdzie to dwadzieścia dwa? O, tutaj jestem. Tutaj te połacie tego zielonego gdzieś tutaj wyruszę, żeby maszerować tą ścieżką. Tak dzisiaj, kochani, idę i rozciągam czas. Dzień dobry, w czternastym dniu mojego maszerowania. Rozciągam czas na to, żeby było go na wszystko. Na wszystko, czego pragnę, aby mogło się dzisiaj dokonać. Dzieciaki z kijkami przede mną mają swoje małe kosturki, aby ta droga była lekka, łatwa i przyjemna. Zobaczymy, co dzisiaj za radością popłynie. Wyszłam dzisiaj trochę później. Tak, <laughs> rozpoczęła się piąta doba mojego nic nie jedzenia. Nic nie jedzenia. Czuję się wyśmienicie. To jest raz, ale powiem wam, że o wiele, o wiele częściej dzisiaj rano myślę o tym, żeby ten rosołek po południu już wypić. Tak bardzo mi się go chce. I no i chyba tak będzie. Będzie cztery doby i troszeczkę. Idę teraz prosto. Zobaczymy, co, co droga przyniesie. Große Liebe, große Herz und M, in der Mitte M.
Ja.
Ich bin Margarita.
Medina?
<laughs>
Woher kennt ihr meinen Namen?
Ich habe doch gerade gesagt Medina.
Mein Name, ich bin Margarita und die M ist in der Mitte dieses Herz. <laughs>
Ich heiße doch Medina Massan und, und die, wir machen gerade Suche nach meinem Opa. Der, der mich immer ärgert.
Ah! Und deine, Na- und deine Name?
Der ist immer aggressiv. Meine Mama macht mich immer so aggressiv, weil wir wirklich machen.
Vor, vor, nie, Vorname deine. <laughs>
Also weiter.
Spökes.
Ja, ja.
So, komm.
Ja.
Sag mal tschüss, Yunis.
Tschüss.
Tschüss.
<laughs> Nie jestem dzisiaj sama na ścieżce. Mm, wczoraj było to takie totalne pomiędzy, wyciszenie pomiędzy jednym laskiem a drugim laskiem. A dzisiaj już mnie mijają właściciele piesków, razem z nimi dzieciaki. Idą przede mną daleko, robiąc hałas, szukając dziadka i są zdenerwowani, tak jak słyszeliście. Tłumaczę to teraz, są zdenerwowani. Powiedziałam, że Margarita mam na imię, a dziewczynka odpowiedziała, że znam jej imię, więc widocznie też ma Margarita na imię. Ale niestety tak, taka, o właśnie, taka mała Margarita, taka jak ja, taka niespokojna, gdzie wszędzie jej pełno. Popatrzcie, co los stawia nam na drodze. <laughs> Małą Małgosię, która jest niecierpliwa i biegnie już do przodu. No i to piękne serce ze środka, ze, ze, z zapisanym środkiem. Tak, z zapisanym środkiem. Poszli tą ścieżką, którą, którą ja dzisiaj wybrałam. Zobaczymy, co na tej ścieżce będzie dalej, bo zapewne zwolniłam krok, żeby poszli przede mną, żebym nie zakłócała im tej drogi. Słyszycie? Jak mała Margarita krzyczy? Tak, puściłam ich przodem. Poczekam chwilę, postoję, zobaczę. No. Szukają dziadka, wołają, krzyczą opa, opa. Wracają tą ścieżką. Zobaczymy, w którą pójdą, to wtedy ja pójdę tam. Będę szła w pełnym słońcu, ale może pójdę lewą stroną, to nie będzie mi tak mocno świeciło w oczy. Dobra, wyłączam na, wyłączam na chwilę, bo, bo idą. Dzieci wróciły tą ścieżką, wybrały tę drogę na prawo, tę drogę na prawo, a ja pójdę tutaj w lewo. Zobaczymy, co na lewo przygotował dzisiaj los. Prawa strona, lewa strona. Popatrzcie, jak to wszystko, jak to wszystko z jakiegoś powodu się łączy. Wybieramy ścieżki, na których będziemy przerabiać. Ja dzisiaj, kochani, będę przerabiać to, co mi się pojawiło wczoraj. Daleko, aż do piątego pokolenia w rodzie matki. I idę z tym dzisiaj. Właśnie teraz o tym wspomniałam i już jestem cała w ciarkach. Idę i będę przerabiała to piąte pokolenie.
Bo zapytałam dzisiaj w polu, oj, macie samo słonko. Zapytałam dzisiaj w polu bezwarunkowej miłości ja rano, jak myłam głowę, bo pojawił się ten ból. Znowu pojawił się ten ból. O, ale mi się teraz zrobiło. <laughs> Ale mi się teraz zrobiło miękko. I zapytałam tego pola, gdzie to tkwi, skąd to jest? I, i przyszła odpowiedź, przyszła odpowiedź w formie, w formie wiersza. Nie zapisałam go. Nie zapisałam go. Było o garnku i o kamieniu w środku. Nie powtórzę go, bo to poszło przy myciu mojej głowy. Dlatego dzisiaj takie loki, nie spięte jeszcze w kitkę. I tak stałam z tą głową nachyloną pod wodą i, i przychodziła odpowiedź. Kurczę, jakie słonko. A myślałam, że tutaj nie będzie tak świeciło. No i tak, odwracam się i decyduję się przez kawałek iść tyłem. Decyduję się popatrzeć na ten cień. Może on ma też jakieś znaczenie. Nie wiem. Na pewno ma jakieś znaczenie, bo by, bo by mnie świadomie odwróciłam się, kochani, do tyłu. Świadomie. I, i tak, kiedy ta woda tak płynęła, ten ból tak jakoś mnie doskoczył. I pokazało się piąte pokolenie. Pokazało się, że moja mama niesie coś po swojej prababci. Prababci. Czyli moje piąte pokolenie, tak? Dobrze policzyłam? Ja, moja mama, mamy mama, mamy babcia, mamy prababcia. No i to moje czwarte. Gdzieś tam coś niosę, kochani. Gdzieś coś niosę. Piąte. Nie, nie babcia, prababcia, prababcia. Już teraz już, kochani, zwątpiłam. To nic. Popracuję z czwartym i z piątym pokoleniem. Bo coś się tam pojawiło i ten, ten wiersz, który przyszedł, niezapisany, <laughs> z głową pod wodą. Przyszło, przyszła odpowiedź właśnie w formie wiersza. Zrobiłam sobie w domu już pierwsze transformacje, ale już to słoneczko troszeczkę poszło za drzewa.
Zobaczcie, jak wszystko jest ze sobą związane. Kiedy zastanawiałam się, jaką wybrać drogę, dokąd pójść, bo tak naprawdę stałam dzisiaj rano przed tym moim domem i, i zastanawiałam się, w prawo czy w lewo, w prawo czy w lewo, w prawo czy w lewo. Tak się w końcu zatrzymałam chwilę i policzyłam, czyli piąte, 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 piąte pokolenie. I kieruję mnie dzisiaj na lewo, trochę na prawo, trochę na lewo, ale w większości na lewo. I tak stoję na tej ścieżce i zastanawiam się, co to lewo znaczy. No i lewo, lewo, kochani, według totalnej biologii. Praworęczna ja, praworęczna Małgorzata, kobieta. No nie kobieta i mężczyzna to nie ma znaczenia. Praworęczna to wszystko to, co będzie dotyczyło tej strony mamy, będzie po lewej stronie. Wczoraj zatrzymała mnie jeżyna, oplątała mi prawą nogę. A, wiem, bo popracowałam z tym trochę i wiem, co to mnie zatrzymało na ten moment. Ale dzisiaj idę tą lewą stroną. Nie wiem, jak długa będzie droga, ale chcę na tej drodze dosięgnąć tego głęboko. Ja ze sobą. Ja ze sobą głęboko i z tą moją kobiecą linią. Dokonałam już pokłonienia się mojej, mojej tej pra, pra, pra babci. Nie chcę wiedzieć, co ją spotykało i dlaczego. I dlaczego nie miała mocy takiej, żeby to ze sobą jakoś przerobić. Poszło to dalej, poszło dalej. Wiecie, kochani, najtrudniejsze jest przerabianie relacji z matką. To jest najtrudniejsza rzecz. Ach, tak naprawdę do przerabiania. Te matki bywają tak różne. Bywają dobre, bywają złe, bywają szkodliwe, bywają uzależnione, bywają czasami gwałcone, czasami ubezwłasnowolnione. Ta relacja z matką wymaga naprawdę głębokiego zatrzymania. Głębokiego, bo to tak naprawdę brak jej miłości, albo to, co nam przekazuje i co się, co się tak naprawdę w nas zapisuje, jaka pieczątka jest postawiona i kogo my gramy, kogo my przypominamy w tym rodzie.
Ojejku. Ale mam ciary wszędzie, Matko Boska. Muszę wyłączyć na chwilę, kochanie, muszę wyłączyć. I to szybkie bicie serca, które się pojawiło tutaj. To znaczy się, serce jest <laughs> prawa, lewa. Serce jest tutaj. A ja czuję to bicie tutaj, w tym miejscu. Takie głośne i takie mocne. Takie głośne i takie mocne. Aż mi zaschło w buzi. Nie od mówienia. Tylko jakaś emocja się znowu pojawiła. Teraz bym chciała krzyczeć na cały głos. Co mnie powstrzymuje przed tym krzykiem? Co mnie powstrzymuje przed krzykiem? A! Trzeba uwalniać to, co przychodzi. Wystarczy raz, albo dwa, albo trzy. Wtedy, kiedy poczujecie, że już to, to schodzi. Normalnie trzęsą mi się ręce. Obydwie trzęsą mi się ręce. Nie wiem, czy to widać, kochani. Nie wiem, czy może sobie zrobicie jakieś zbliżenie, żeby to zobaczyć. Ale coś mnie trzepie. Całe ciało mnie się tak bardzo trzepie, jak liście na wietrze. Uff. Chyba wyłączę na chwilę. Gdzieś tupie koń. Koń daje tę moc. Pojawiają się kopytka takie pyk, pyk, jak wczoraj. Coś się znowu pojawiło. Ah, ale. No i teraz macie namiastkę tego, jak wygląda droga, kiedy się coś pojawia. Nie, nie bardzo chcę nagrywać takie momenty, ale kiedy już miałam tą kamerę włączoną, to niech to pójdzie, po prostu niech pójdzie. Zaraz wyłączę się, uspokoję, zrobię jeszcze czary mary pomiędzy jedną, jedną gęstwiną a drugą.
Połączę na chwilę. Już okej. Droga jest relaksem, ale też jest i uwolnieniem. I wtedy, kiedy przychodzi ten moment taki, że trzeba się zatrzymać, to trzeba to zrobić. Żeby nie zepchnąć tego znowu gdzieś głęboko, żeby to znowu energetycznie gdzieś nie poszło. Przepraszam, gdzieś nie poszło. Po prostu trzeba z tym być świadomie. Świadomie. Wczoraj tyle znaków, ta otwarta klatka, ta wolność, tyle napisów, które się pojawiły. I kolory, kolory, bo był i niebieski, taki błękitny na literce E chyba, jak dobrze pamiętam. Były te różowo-czerwone literki pierwsze. Gdzieś to wszystko tutaj, kochani, cały czas oscyluje tutaj. I to żółte, i te liście na drodze. No tak, no tak. Właśnie tak. Ale pamiętajcie, że to jest moja ścieżka. I jeżeli jest ten rezonans z wami, to zatrzymajcie się i poszukajcie w waszym głęboko, co spowodowało ten rezonans. Nie ma znaczenia, czy to będzie wkurw, czy to będzie miłość bez granic do mnie. Eee, zatrzymajcie się i zobaczcie, co to połączenie daje. Ale Morgan. Co to połączenie wam daje i co wam pokazuje. Tak. Dobry wybór dzisiaj był. Dobry wybór. Stanęłam rano przed domem, niezdecydowana, w którą stronę iść. Skręciłam na prawo, a potem już cały czas było na lewo. Nie, raz było na lewo, raz było na lewo, raz było na lewo. Potem było znowu na prawo, czyli trzy na lewo, dwa na prawo. I teraz jest znowu na lewo, czyli lewo zwyciężyło. Fajnie tak znaleźć coś. Muszę sobie przypomnieć ten wiersz. Ten garnek, ten kamień mi utkwił. Garnek i kamień. W środku garnka kamień.
Hmm. To nic, jak ma przyjść, to przyjdzie, chociaż myślę, że to już nie ma większego znaczenia. Chciałabym go zapisać. I to jest właśnie to, jak ja zawsze powtarzam, jak nie mam kartki i, i ołówka, przy, przysłowiowego ołówka, to, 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 co przychodzi, to ucieka. A to są tak ważne słowa, które przychodzą. One mają, one mają sens i one będą, one będą się, yy, będą się rozpakowywały w następnych dniach. Bo to nie jest tak, że znalazłam coś w piątym pokoleniu, pokłoniłam się mojej prapra i sprawa jest uwolniona. Nie, teraz te, trzeba z tym popracować. Trzeba z tym iść. Trzeba z tym iść. Dobra, idziemy dalej. I kolejne trzy osoby i trzy cudowne pieski. Przez moment zerwał się wiatr. Takie potwierdzenie, że transformacja się dokonała. Zerwał się wiatr, a na moim ciele cały czas dreszcze. Cały czas jestem w dreszczach. <laughs> Nie odwracam jeszcze na siebie, ale poczułam taką radość. Ja jeszcze podejrzewam, że ta praca z tym będzie to wymagało jeszcze pracy. Będzie wymagało. Ale to pierwsze takie, ta pierwsza transformacja, ten, to, to pierwsze w łazience, teraz na drodze. I wiem, że to przyjdzie jeszcze ten czas, że trzeba będzie z tym popracować. Na pewno będzie trzeba z tym popracować. Tak, i co chwilę pojawia się ten wiatr, który ma zamiar tańczyć w moich włosach. I tak fajnie, już teraz niech ta droga będzie lekka, łatwa i przyjemna. Teraz już tak fajnie, chociaż ciary oblatują mnie za każdym razem. Ale jest ten wiatr, który, no, który już się bawi, a ja uwielbiam tę zabawę z wiatrem. Kocham wiatr, co we włosach moich gra. Kocham wiatr. Magda kocha wodę, ktoś inny kocha deszcz, a ktoś inny kocha ogień. Fajnie tak. Wszystkie żywioły są w nas, a my jednak zawsze wybieramy. Wybieramy ten jeden, jedyny, który jest dla nas potwierdzeniem tej transformacji, kochani. No, no ciary mam, no ciary. Dawno wam nie pokazywałam ciarów. Ciarów, ale dzisiaj jestem cała dreszczata od momentu podjęcia decyzji, wybraniu drogi. Co tak naprawdę kieruje nami, że wybieramy tę, a nie inną ścieżkę? Co nami kieruje? Świadomość, podświadomość. Czy ten wszechświat stawia nam na drodze wyzwania i mówi: idź tędy, tutaj przyjdzie rozwiązanie. Idź tędy.
I tak jak wczoraj mówiłam, za radością, po prostu za radością, żeby uwolniła się jakaś klucha, żebyś mógł albo żebyś mogła powiedzieć to, co chcesz, to, co skrywasz głęboko od lat. Tajemnicę, którą nosisz latami i nie potrafisz jeszcze może na ten moment, nie potrafisz. Tak trzymam tą czterolistną koniczynę na szczęście, tak, na szczęście. Wczoraj szłam po dywanie z koniczyny, po dywanie szczęścia. Wczoraj odczytałam bardzo dużo znaków. Wczoraj, ale wczoraj to już było wczoraj. Wczoraj to już jest wspomnienie. Jestem tu i teraz w tym czasie, który jest dla mnie, który zawiera wszystko. Całą moją przeszłość, cały mój ród i wszystko to, co wydarzyło się przez wieki. I informacje o mnie wszędzie, wszędzie, gdzie byłam. Całą informację. I właśnie tam, właśnie ta chwila i to teraz daje wgląd w to, czego szukam, to w to, czego potrzebuję. Długa droga prosta przede mną. Dzisiaj ten, ten, ten trakt taki właśnie, taki jest. Taki jest. Zupełnie inny od wczorajszego. Zupełnie inna droga. Zupełnie inna droga. Zupełnie inne wrażenie. Inne odczucia. Zupełnie inaczej. Ale też przychodzi, kochani, na tej drodze, akurat na tej dzisiaj, ta radość, to, to takie, że gdzieś tam dotknęłam czegoś, a wiatr mówi, że tak. Nie wiem, czy to będzie widać, jak kołyszą się, jak kołyszą się gałązki, jak szeleszczą liście. No i tak fajnie jest na drodze, tak po prostu fajnie. Lecą liście te żółte spadają. Te żółte spadają. Jeszcze trochę i to taki deszcz, ten deszcz z liści będzie, będzie niczym, niczym nowym, po prostu będą leciały. Te żółte, te czerwone. U mnie jeszcze jest zielono, kochani. Jeszcze jest zielono. Jeszcze jest ciepło, jeszcze jest zielono, jeszcze ja mogłabym chodzić z krótkim rękawem. Jest pięknie, jest pięknie wtedy, kiedy świeci słonko. Takie właśnie, gdzie jest dwadzieścia, dwadzieścia jeden stopni. Takie fajne, takie, gdzie można iść, gdzie można przyspieszyć kroku, gdzie człowiek się nie męczy i nie poci, nie sapie jak lokomotywa.
Tak właśnie. Taka droga. Kocham te moje maszerowania. Kocham, bardzo kocham te moje maszerowania. <sighs> Tak. Co jeszcze? Co jeszcze? Jesień, jesień, jeszcze zima. Jeszcze zimowe doświadczanie. I zamknie się ten rok w moim doświadczaniu. W tym takim, który chciałam, który chciałam udokumentować właśnie na YouTubie, żeby pozostało dla mnie i dla potomnych. Zobaczę, co przyjdzie zimą, jakie przyjdzie wiedzenie tego, czy chcę dalej to nagrywać. Wiosna, lato, jesień, jesień. I wierzę w to, że dane mi będzie jeszcze nagrać nie jedną zimę. Ale zobaczymy, co przyniesie droga. Hmm. Na razie przynosi słońce i oświecenie, oświecenie tego, czego szukam. Jeszcze będę musiała, nie będę musiała, tylko chcę jeszcze popracować z tymi jeżynami na prawej nodze. Bo tam też, zadając pytanie, zadając pytanie, dostałam odpowiedź. Ja cały czas to wiem, ja cały czas to czuję, ale tak jakoś nie mam jeszcze odwagi, żeby tak z grubej rury rypnąć w to. Jeszcze nie mam, jeszcze nie mam. Ale ja wiem, co mnie zatrzymuje, ja wiem, ja wiem, ja wiem. Ale cóż, odwrócę wam jeszcze trochę na drogę i pewnie zaraz będę mówiła wam do widzenia, bo będę szła jeszcze tą moją ścieżką w tą i z powrotem. Ten czas taki będzie dla mnie już na to głębokie jeszcze pozbieranie tego wszystkiego, co się pojawiło. I właśnie wyłączając, popsułam mój kolejny patyczek. Teraz będę tak z ręki, z ręki. O, właśnie tak. Została teraz tylko czarodziejska różdżka. Tak, czarodziejska różdżka i będę teraz czarowała, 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 czarowała. <laughs> To już mój drugi patyczek. Pierwszy Oluś połamał, drugi ja. A teraz kolej na trzeci. Do trzech razy sztuka, jak to mówią. Trzeba będzie skoczyć do sklepu i kupić kolejny patyczek, żeby na jutrzejsze maszerowanie można było iść z patyczkiem, a nie z wyciągniętą ręką. O tak, o tak, o tak. Bardzo tak niewygodnie. No i mówiłam, że będę mówiła do widzenia i to ten właśnie wszechświat powiedział, tak, teraz właśnie będziesz mówiła do widzenia. Właśnie teraz powiesz do jutra. A ja będę szła jeszcze tą moją ścieżką i I będę tą moją czarodziejską różdżką y, czarowała sobie, czarowała sobie moją przestrzeń. Tak, kochani, do jutra w takim razie. Wierzę, że będą takie właśnie i uda mi się taką kupić. To do zobaczenia, do jutra. Buziaki dla Was i dziękuję, że idziecie ze mną.